Dzień dobry Państwu. Gościem programu y, portalu, Czyż tak, jest dzisiaj pan Taras Iszczyk, niezależny doradca dowódcy Wydzielonej Brygady Sił Terytoria- Terytorialnych Wojska Ukraińskiego oraz specjalista do spraw komunikacji z mediami tejże jednostki. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam.
Co tam się dzieje na tej Ukrainie, bo bardzo niepokojąco słyszymy, bardzo niepokojące głosy słyszymy w Polsce. Będzie wojna czy nie będzie?
A wie pan co, co panu powiem, nie wiemy, no, no na, najpierw, najpierw muszę powiedzieć, że wojna już trwa przez osiem lat, więc dla nas to zagrożenie, które mamy teraz przed sobą, już przeżyliśmy w dwa tysiące czternastym roku, więc to, to już trwa więcej nawet jak osiem lat, więc e, czy będzie wojna, czy, czy, czy będzie w pełni wojna, czy nie będzie ta pełnomasztabowa agresja, to nie wiemy, bo przecież centrum decyzyjne jest w głowie prezydenta Putina, ale wiemy też, że musimy się szykować i musimy być gotowi do wszystkiego, co może być.
Mhm. Pan się zajmuje, wasza jednostka zajmuje się tym, żeby, żeby pozyskiwać żołnierzy. Sporo osób zgłasza się, zgłasza się, żeby, żeby ubrać mundur i zabrać, zabrać broń do ręki?
Wie pan, Siły Obrony Terytorialnej, które teraz przedstawiam, i teraz nasza brygada oddzielna w obwodzie lwowskim stworzyła się tylko na początku roku, bo przecież pierwszego stycznia tego roku weszła w życie ustawa o podstawach oporu narodowego, więc na podstawie tej ustawy stworzyły się Siły Obrony Terytorialnej, czyli tak jak w Wojsku Polskim już działa od dawna obrona terytorialna, więc zadaniem naszej brygady jest rozwój obrony terytorialnej w obwodzie lwowskim i ponad tego też zadaniami są obrona obiektów infrastruktury krytycznej, obrona budynków samorządów, pomoc w podciągiwaniu i rozmieszczeniu sił, sił zbrojnych Ukrainy, na przykład na obszarze obwodu lwowskiego. Więc teraz trwa aktywnie kampania rekrutacyjna wstępu do Sił Obrony Terytorialnych, bo przecież służba w rezerwie Sił Zbrojnych Ukrainy jest tym formatem, który podchodzi też osobom pracującym, więc to bardzo jest wygodny format dla wszystkich teraz pracujących osób na Ukrainie. I dużo, dużo bardzo motywowanych ludzi przychodzą każdy dzień do naszego centrum rekrutacyjnego we Lwowie i aktywnie się rekrutują.
badają się medycznie, wypełniają wszystkie formularze aplikacyjne i przystępują do służby w rezerwie Sił, Sił Zbrojnych Ukrainy.
Macie sprzęt, bo różne rzeczy się mówi tutaj na, na, na zachodzie Europy, no, no, w środkowej Europie, przynajmniej u nas w Polsce, czy, czy czytając te zagraniczne, zagraniczne zachodnie media. Ukraina jest gotowa na to, żeby stawić czoła Rosji jeszcze na, jakby na kolejnym froncie, bo mówi pan o tym, że wojna już trwa, no to w tym kolejnym etapie wojny.
Jak, jak już mówiłem panu, już osiem lat postawiamy czoło i jeszcze nie przegraliśmy, a nawet na opak panu powiem, że wy, wygramy tą wojnę, czyli musi być tylko zwycięga po, po naszej stronie, bo po stronie Ukrainy, całej Europy i całego świata jest tylko prawda i, i właśnie, że cały świat już wie, kto w tej wojnie jest winny i kto musi zwyciężyć. To na pewno nie jest Rosja. Więc w tym czasie jesteśmy zabezpieczeni wszystkim, co nam jest potrzeba i też i polskie przyjaciele, też i Polska, rząd polski aktywnie wspiera całą pomoc dla Sił Zbrojnych Ukrainy i obrony terytorialnej też, więc dziękujemy za tą pomoc i no, osobiście panu powiem, że mogę garantować, że ta pomoc pójdzie za przeznaczeniem.
To miejmy nadzieję, że nic takiego się w najbliższym czasie nigdy nie wydarzy i na Ukrainie zapanuje wieczny pokój i spokój. Taras Iszczyk, niezależny doradca dowódcy Wydzielonej Brygady Sił Terytorialnych Wojska Ukraińskiego, a także specjalista tejże jednostki do spraw komunikacji z mediami. Bardzo dziękuję za poświęcony czas.
Dziękuję, dziękuję.